Cześć wszystkim! Właśnie oto mały filmik dla tych, co mi kibicują z Polski. No więc strasznie się cieszę. Pierwsze zwycięstwo właśnie w zeszłym tygodniu na Mare Nostrum. To są regaty dookoła tych Wysp Balearskich, tutaj z Barcelony, więc strasznie się cieszę, udało nam się zdobyć wreszcie pierwsze miejsce. To były moje trzecie regaty na tej łódce, więc dosyć szybko udało nam się właśnie otrzymać dobre wyniki, więc jest super. Oto właśnie Bill. Możecie zobaczyć, że jest dosyć inna od normalnych mini. Forma jest dosyć specyficzna, dzięki temu mam dużo mniej przestrzeni pod wodą. Potem można zobaczyć, że tutaj nie mam kompletnie nic, wszystko jest otwarte. Nie mam kabestanu, ani żadnych szotów, ani po prostu nie ma żadnych lin, nie ma nic. Więc jest po prostu idealnie. Do tych aero. Moje dwa kabestany są tutaj w środku. No i wszystko właśnie wychodzi. I ogólnie całą łódkę mogę obsługiwać przez jeden kabestan. Mam tutaj właśnie takie małe spinery, które przesuwam z jednej strony na drugą. Mam też podnoszący się ster. W środku nie jest zbyt komfortowo. Po prostu mam tylko swoje rzeczy. Do spania nie ma nic takiego, jest tylko jedna deska. No i potem kilka właśnie miejsc tam, żeby swoje rzeczy dawać. Elektronika jest bardzo, bardzo, bardzo prosta. Jest tylko GPS i AIS. No i wszystko z masztu, tu, które idzie, wszystkie informacje z masztu. Zapomniałam też powiedzieć, mam właśnie maszt, który się przechyla na jedną stronę albo na drugą, więc to mogę też regulować. Ogólnie na tej łódce wszystko się reguluje w każdą stronę, więc można właśnie maszt w jedną stronę, w drugą, do tyłu, do przodu, w zależności od tego. No i jak widzicie, mam tutaj kilka żagli. W sumie mam 6 żagli, w czym właśnie 4 żagle przednie. Jest Solent, dwa spinaker, jeden duży, jeden mały i genaker. A oprócz tego oczywiście normalny żagiel tutaj z tyłu i jeden sztormowy z przodu. Została sfinansowana całkowicie przez Nicomatic, aby w przyszłym roku przepłynąć przez Atlantyk, właśnie w regatach, które się nazywają Mini Transat, sama i bez żadnej komunikacji. Więc mam nadzieję, że na tej łódce uda mi się zrobić ciekawy wynik. No i w sumie jest mało ludzi z Polski, którzy właśnie biorą udział w takich regatach, zwłaszcza w klasie Proto. Są oczywiście dwie klasy. Jest klasa Proto, w której każda łódka jest inna, i klasa seryjna, gdzie wszystkie są takie same. No i właśnie o to chodzi w tych klasach Proto, aby stworzyć łódki jak najbardziej innowacyjne i tak dalej. No i właśnie te łódki z klasy mini często później są inspiracją dla większych jachtów, dla klasy 40, Imoki, no i także dla właśnie normalnych ludzi, którzy chcą po prostu pływać rekreacyjnie.
Więc cieszę się, że dobrze nam się udało właśnie tutaj z Benoît Marie i z Sam Manuard. To jest naprawdę super jacht. Pływa 2-3 węzły szybciej od wszystkich cały czas. Jeszcze nie mamy foili, więc niedługo będą foile i będziemy po prostu lecieć przez ten Atlantyk. Bardzo się cieszę. Jakby ktoś chciał dołączyć do projektu, to zapraszam.